Witam Państwa po przerwie. Tak jak już wspominałem, rozmawiać będziemy o nauce i pieniądzach, które ta nauka akurat nasza szczecińska pozyskała. Mój i Państwa gość Rafał Ślusarczyk z Akademickiego Inkubatora Przedsiębiorczości przy Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym. Tak to wygląda. Projekt Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, czyli właśnie inkubator innowacyjności, zakładał wyłonienie 12 najlepszych jednostek w Polsce, której to przyznał dotacje, pieniądze na transfer technologii, które te jednostki wypracowują w trakcie swojej działalności. No i Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny znalazł się w tej dwunastce. To chyba spory sukces przede wszystkim.
Tak, dzień dobry Państwu. Tak, rzeczywiście jest to duży sukces naszej uczelni, duży sukces mojego Centrum Innowacji Transferu Technologii, gdzie mam przyjemność prowadzić Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości. Inkubator Innowacyjności jest to nowy program Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Polega on na wyłonieniu 12 najlepszych jednostek w zakresie, może tak się to skomplikowanie nazywa, transferu wiedzy i komercjalizacji technologii. Chodzi generalnie o wdrażanie wyników badań w praktyce.
Czyli nie mówimy tutaj już o finansowaniu badań jako takich, tylko gotowych badań, później wdrażanie do gospodarki, biznesu.
Tak, dokładnie tak. Natomiast sam cały program jest to nowy program Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Tak jak powiedziałem, nazywa się Inkubator Innowacyjności. Jego zadaniem, jego głównym celem było wyłonienie 12 jednostek w całym kraju, którzy zajmują się właśnie wdrażaniem, zastosowaniem praktycznym wyników badań w gospodarce, w przemyśle.
Tak przyglądając się liście tych 12 jednostek, to znaleźliście się w całkiem zacnym gronie. Jest Politechnika Wrocławska, Uniwersytet Jagielloński, Akademia Górniczo-Hutnicza czy SGGW w Warszawie. To takie chyba czołowe nazwy, jeżeli chodzi o polskie szkolnictwo wyższe.
To są jak najbardziej czołowe nazwy, jeżeli chodzi o szkolnictwo wyższe. Tym bardziej jest nam bardzo miło znaleźć się w tak zacnym gronie wśród takich uczelni które pan tutaj wymienił. I no, bardzo się cieszymy, że nasz potencjał i to, co planujemy zrobić w tym projekcie, w tym programie, zostało docenione przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego i udało się pozyskać to dofinansowanie na zrealizowanie właśnie projektu, który ma na celu wdrożenia wyników badań w praktyce.
No dobrze, to w takim razie zapytam teraz o to, co właśnie zamierzacie zrobić. Dostaliście od ministerstwa niemal 1,3 miliona złotych. To są duże pieniądze?
Dla niektórych jest to dużo, dla niektórych jest to mało, w zależności od tego, na co te pieniądze są.
No, także spróbujmy z czymś porównać, bo...
W moim przypadku, w naszym przypadku w obszarze komercjalizacji wiedzy, właśnie wdrożeń, praktycznego zastosowania wyników badań pieniędzy jest dosyć dużo, te prawie 1 300 000 złotych. A na co one zostaną przeznaczone, bo to było tutaj główne pana pytanie. Mianowicie w pierwszym jakby etapie realizacji projektu wyłonimy 10 najlepszych naukowców, 10 najlepszych naukowców bądź też zespołów naukowych, którzy mają ciekawe badania, wdrożeniowe badania, przede wszystkim takie, które dadzą się wykorzystać w praktyce. I każdy taki naukowiec dostanie od nas po 40 tysięcy złotych na dokończenie tych prac przedwdrożeniowych, czyli chodzi o to, aby wyniki badań opakować w produkt. Jak one zostaną opakowane w produkt, to zostanie potem zrobione zgłoszenie patentowe, zostanie zrobiona wycena tych wyników badań, bo to też trzeba wycenić. Jest to wartość może nie taka namacalna jakaś, tak jak znamy, że na przykład jakiś produkt taki namacalny to jest coś nienamacalnego, ale też ma to swoją wartość. Trzeba to będzie wycenić, to my taką wycenę sfinansujemy. Nagramy promocyjny film, który będzie dotyczył danej technologii, będzie artykuł promocyjny w prasie inwestorskiej. No i co? I będziemy dążyć do tego, żeby jak najwięcej z tych 10 technologii wdrożyć właśnie w praktyce. Będziemy nawiązywać współpracę ze środowiskiem przedsiębiorców, ze środowiskiem inwestorów, po to właśnie, żeby do tych wdrożeń doprowadzić.
Czyli rozumiem, że tak de facto zajmujecie się, innymi słowami, reklamą i marketingiem. W sensie naukowcy wypracowują jakąś technologię, która jest traktowana jako typowy produkt i trzeba go ładnie opakować i spróbować dalej sprzedać, nie wiem, firmom, tak, przedsiębiorstwom, gospodarce.
Tak, można tak powiedzieć. Tak jest. W bardzo dobrym kierunku pan tutaj zmierza. Wyniki badań, nowoczesne technologie to jest nic innego jak produkt, tyle że czasami niegotowy do sprzedaży. Naszym zadaniem jest przygotowanie tego produktu właśnie do sprzedaży. Naszym zadaniem będzie Opakowanie go, tak jak powiedziałem, podjęcie akcji promocyjnej, no i aktywna przede wszystkim sprzedaż właśnie technologii. Sprzedaż bądź też doprowadzenie do zawarcia umowy licencyjnej, bo tutaj jeżeli chodzi o wdrożenia, to są różne formy tych wdrożeń, więc my się będziemy na tych dwóch głównie generalnie skupiać, mianowicie ewentualnie na sprzedaży technologii bądź też na zawarciu umowy licencyjnej z firmą, która by chciała daną technologię u siebie wykorzystać i na niej zarabiać.
Dobrze, to przejdźmy trochę szerzej, bo to jest jakby ta część w ramach inkubatora innowacyjności, czyli tej dotacji, którą ministerstwo nam tutaj podarowało, ale jakby cały Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości też, jak rozumiem, działa szerzej jak w Regionalnym Centrum Innowacji i Transferu Technologii, tak?
Tak.
Jak tam wygląda działalność całego centrum i waszego wycinka, już abstrahując od tych ministerialnych pieniędzy? Czy to jest dokładnie to samo, co będziecie teraz robić, czy jakieś jeszcze szersze, ciekawsze pomysły?
No, Centrum Innowacji i Transferu Technologii Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego w Szczecinie. Głównym celem tego centrum jest właśnie komercjalizacja wiedzy, czyli doprowadzanie, można w zasadzie naszą strategię działania sprowadzić do jednego zdania. Zależy nam na tym, aby nowoczesne technologie były wykorzystywane w praktyce i tym się zajmujemy. Natomiast Centrum Innowacji podzielone jest na dwa działy. Jeden dział to jest dział transferu technologii, natomiast drugi dział jest to dział inkubatora przedsiębiorczości, Akademickiego Inkubatora Przedsiębiorczości, którego mam przyjemność być kierownikiem. I czym ten dział się zajmuje? Mianowicie obejmujemy wsparciem bardzo różnym, szkoleniowym, merytorycznym, od niedawna również infrastrukturalnym, wszystkie osoby, które dążą do tego, żeby założyć działalność gospodarczą i następnie również obejmujemy wsparciem osoby, jak już one przejdą przez ten etap zakładania działalności gospodarczej, to również potem mogą liczyć na wsparcie już jako przedsiębiorstwa, również doradcze, infrastrukturalne, a żeby może tutaj troszeczkę rozwinąć to słowo infrastruktura, co mam tutaj na myśli używając tego słowa, chodzi o pomieszczenia, przede wszystkim pomieszczenia, które na ulicy Jagiellońskiej 20 i 21, bo taki podwójny mamy numer, będą już, mam nadzieję, od kwietnia do dyspozycji dla firm, które będą w zamiarze miały powstać i dla firm, które już powstały, dla tak zwanych startupów.
Mhm, ale rozumiem, że chodzi tutaj o działalność gospodarczą, która jest związana z innowacyjnymi technologiami w jakiś sposób przede wszystkim, tak?
Bardzo by nam zależało właśnie na takich firmach, które będą miały na celu wdrożenie innowacyjnych technologii na tych firmach takich opartych na wiedzy wywodzących się z uczelni, ale wiemy z doświadczenia, że ciężko jest znaleźć takie firmy. Dużo czynników na to wpływa, czemu jest ciężko znaleźć takie właśnie firmy, więc myślę, że również firmy, które będą miały, może nie będą jakieś super innowacyjne, ale będą miały ciekawe pomysły na swoje zaistnienie w świecie przedsiębiorców, również będą mogły liczyć na otrzymanie wsparcia z naszej strony.
Dobrze. Wróćmy na chwilę jeszcze do tego ministerialnego programu, czyli inkubatora innowacyjności. Chciałem zapytać, wiemy już, jak to będzie działać, wiemy, że będziemy próbować promować te technologie, które powstały w Szczecinie, na Azucie właśnie chociażby. Czy mamy co promować, czy mamy się czym chwalić? Bo wiadomo, że zanim przystąpicie do pracy promocyjnej tych wszystkich rzeczy, które zostały tutaj wynalezione, no to trzeba je jakoś znaleźć, określić. Czy jest co patentować, jednym słowem.
No, ZUT jest największą uczelnią techniczną u nas w regionie, więc gdzie można znaleźć te innowacyjne technologie, jeśli nie w ZUT-cie? No oczywiście muszę tutaj oczywiście honor również oddać Politechnice Koszalińskiej, która też jest dużą uczelnią z naszego regionu, też techniczną uczelnią, ale jesteśmy tutaj na terenie Szczecina, więc myślę, że potencjał jest duży, może jeszcze nie odkryty. Ten konkurs, który mamy zamiar zorganizować, mamy nadzieję, że pomoże nam ten potencjał odkryć.
Mhm. Czyli rozumiem, że on jest i właśnie brak tej promocji powoduje to, że można odnieść wrażenie, że nie produkujemy nowych technologii jako takich, albo nie jest to tak rozpropagowane.
Sam proces wdrażania technologii, czyli od nauki do biznesu, jest bardzo skomplikowanym procesem. Nie można tak jednym zdaniem uprościć, że brak jest promocji na przykład technologii i z tego też nie wiemy na przykład, co się dzieje na uczelni, bo tak nie jest, bo my się wiemy, co się dzieje na uczelni, wiemy, kto ma wyniki badań, które są bardziej wdrożeniowe, kto ma wyniki badań, które są mniej wdrożeniowe, ale czasami brakuje właśnie pieniędzy może na promocję, brakuje pieniędzy na zrobienie strategii wdrażania takich wyników badań, bo dobrze jest zrobić taki plan właśnie z wyceną technologii, w jaki sposób tą daną technologię można sprzedać. I ten projekt właśnie, te pieniądze, które dostaliśmy od ministerstwa, umożliwią nam na zrealizowanie właśnie tego typu działań.
No to miejmy nadzieję, że w niedługim czasie usłyszymy o tym, że technologie stworzone na Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym właśnie zostały gdzieś wdrożone i gdzieś się pojawiają, są wykorzystywane i to poniekąd pewnie dzięki też tym pieniążkom, które z ministerstwa do nas spłyną. Oczywiście gratuluję raz jeszcze znalezienia się w tej dwunastce, to na pewno spory, spory sukces i dziękuję za rozmowę. Rafał Ślusarczyk był moim Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
I szanowni Państwo, teraz przerwa, a po przerwie wracamy z naszym programem.